Halo?
Dzień dobry. Tutaj dostawca, czekam na pana od godziny z fanartami.
Aha, dobra. O kurde, no to wiesz co, ja już idę. Za ile mam być?
Ma pan 30 sekund, bo już odjeżdżam.
30 sekund! Ja pier... No to idę, już idę, już biegnę.
Polski pingwin! Druga autograf! O!
Paczuszka do pana.
Siemanko wszystkim i witam w odcinku fanmailów. Nie, to nie jest, bo wiem, że myślicie, że to jest specjalny filmik na milion subów. To nie jest specjalny filmik na milion subów. Specjalny filmik na milion subów będzie dopiero za jakiś czas, bo to jest bardzo skomplikowany filmik. I jeszcze do tego dorzucę wam fajną parodię, nie wiem kiedy będzie, ale też będzie, mam nadzieję, za niedługo, więc dwa zarąbiste filmiki, nad którymi pracuję, dlatego nic nie było. Przepraszam, no ale jest teraz fanart. Ale dzisiaj mam ze sobą mojego kuzyna, który się pojawi tutaj obok mnie za 3 sekundy. 3, 2, 1. I jest! Kuzyn jest ze mną dzisiaj. Będziemy razem przedstawiać wam fan arty, co dostałem od was, więc możesz podać pierwszy i zaczniemy. Mamy pocztę. Wiesz, co było dziwne? Strasznie dziwne. Otworzyliśmy pudełko, tak wszyscy stoimy, bo miałem parę ziomków u mnie dzisiaj też. Patrzymy i tak wąchamy i coś tak śmierdzi jakimś... Czym to było? Co to za...
Zdechły szczur.
Jakiś <laughs> zapach zdechłego szczura, nie? Z pudełka naszych fanmailów. A ja tak myślę, o kurde, bo to jest duże pudełko, nie? Tam było z 50 takich paczek, nie? Przynajmniej. I myślę, o kurde, jakiś zdechły szczur. Coś mi przysłał, jakieś zwierzę zdechłe czy coś, albo jakieś jedzenie i to zgniło, bo przez miesiąc te fanmaile były w pudełka, bo przewiozłem je z Anglii, dopiero teraz je otwieram. No to teraz chwila prawdy, zobaczymy, czy coś <laughs> będzie złego. Mam nadzieję, że nie. Trzymamy kciuki, czy w Anglii trzymamy fingers crossed, mówimy. Dobra, to otwieraj i zobacz, co tam jest ciekawego.
Kurde. W ogóle dzięki wam jeszcze milion subskrypcji dobiliśmy. Jesteście zarąbiści, dziękuję wam wszystkim. Ale nie, to nie jest filmik dziękowaniem na milion, więc przechodzimy do fanarta. Co tam jest ciekawego? Buty, jest! Jest! Co to jest? Ananas! Zawsze chciałem ananasa, dziękuję, zarąbiste. Dobra, ej, to wygląda jak... <laughs> Kurde, serio będzie jakiś zdechły szczur.
Zdechły szczur.
Jest! Dobra, Kuba, jak będzie czekolada, to ty bierzesz, bo ja już dietuję. Już 2 miesiące nie chodzę na siłkę przez was, bo ja się może nie przez was, ale przez to, że przeprowadziłem się tu i mam tyle na głowie, ale za tydzień zaczynam, więc nie ma czekoladek, ale są czekoladki, bo dostałem. Co to, dureksy? Masz, Kuba, chusteczki dla ciebie. Nie wiem, co tam jest.
Zdechły szczur.
Dopiero po siłowni, what the fuck? Ale fart! Ej, ale dziwne, bo mówię właśnie o siłowni, otwieram tu i piszę dopiero po siłowni. O Boże, ale fajne, dobra. Tutaj, co to jest? Okulary? Bransoletka? <laughs> Nie wiem, co to ma być. Hello? Nie wiem, co to jest. Dobra, mamy czekoladę jak zawsze i nie będę już się cieszyć tymi czekoladami, bo będziecie mi za dużo ich wysyłać, więc zobaczymy, co w tych dureksach, Kleenexach. What the fuck? Nie wiem, co tu jest. Dobra, kupon do McDonaldu, zarąbiście, <laughs> dziękuję ci. Polski pingwin Swagier. Mamy polski pingwin Swagier i mamy taki mały polski pingwin tutaj do brzegu, więc przejdźmy do kolejnego fanarta. Nawet nie powiedziałem od kogo. Piszę od kogo? Da, da, da. Od Julii Jedrysiak. Słodycze, dziękuję. Słodycze będą dla gości teraz, którzy będą do mnie przychodzić. Co? Gdzie jest głowa? Jest głowa?
Nie.
Nie ma oczu teraz. O, jest, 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 jest. Okej, spróbujemy zmontować polski pingwin. What?
Drugi.
O, ale fajne, jakie fajne materiały są super. Co tam jest trzeci?
Taki sweet.
O, taki sweet bez nóg, bez rąk. Kacper Wajda. Mamy od ciebie. O, nie! Ej, to jest chyba to. <laughs> Powąchaj to. Ej, ty otwórz to lepiej, bo jak jeszcze tam jakieś zdechłe zwierzę to...
O ta! Co to jest?
Nie wiem. Ale śmierdzi. Wszystkie paczki śmierdzą jakimś zdechłym.
Jajko niespodzianka.
O nie, Kinder niespodzianka. Ej, zobacz! Jakiś szczurek. Ej, obczaj sobie, że w Kinder niespodziance by był zdechły zwierzak jakiś.
A! Masz nos się urwał.
Tutaj. Co to jest? Co to?
Nos się urwał.
<laughs> Ołówek pingwinowy. Co tego tutaj? I tutaj mamy oświadczyny.
<laughs> Dobra, przynajmniej mniejsze kawałki czekolady, ale przynajmniej gościu wie, jak się oświadczyć mi. Czekoladą. Dobrą drogą, człowieku, dobrą drogą. I tutaj? <gasps> Wow, ale fajny! Wow, takie bryloczki. Pokażę pingwinowego bryloczka, bo reszty są... Jeszcze reszty jest dużo, ja mam jakieś pingwiny, jakieś pieniążki, jakieś creepery, wszystko jest. Zarobiście, dziękuję ziomeczku. Przejdźmy do kolejnego fanarta. Mateusz Sroka lub Srora. Srora, to jest Srora.
Sroka.
Okej, niech będzie, jest Mateusz Sroka. Kurde, herbatę ziomku mi kupiłeś, wiesz co? <laughs> Przydałoby się wczoraj, zanim zrobiłem zakupy. Zarobiście. Earl Grey, mocny. Dobra, Anglia. Anglia jest... <gasps> I ciasteczko do herbatki. Wow! Zobaczcie! Herbatka i taki słodki pluszoczek. Dobra, to był zajebisty fanart, zajebisty prezent. Dziękuję wam. Jak kolejne święto normalnie. W sumie lepsze, bo jeden raz na święta od mamy dostałem ołówki. <laughs> Nie wiem, tak się na nią zdenerwowałem, dostałem ołówki, nie? Tak przychodzę, mama mówi święta, nie? Jakieś buty z karbuta. <laughs> Dobra, Oliwia Krajewsica. Pane?
Krajewska.
Krajewska, właśnie. Tutaj jest tylko napisane polski <laughs> pingwin. O, podurko! <laughs> Nic się nie stało. Wow! Taki pingwinuś mały mam.
Jak to otworzyć? To jest zaklejone.
I to jest od... Nie piszę od kogo to jest. Nie wiem czy to... What the... Dobra. Wiki Krajewski. O! <laughs> Kamyk z pingwinem namalowanym. Okej, dzięki. Ale to jest fajne, zobacz. Nie wiem, jak ludzie nadal to kleją, takie rzeczy. Taki jest trochę zderpowany, bo to chyba źle zrobili mój skin. Tak, źle. Ale jest fajny, pingwinowy, tylko zderpowany trochę. Torby plastikowe na zakupy. Zarobiście. Nie, nie będzie mi brak chusteczek i torebek na zakupy. Dobra, następna rzecz jest co? Już Kuba tutaj mi powiedział, że... Dun, dun, dun!
A prezent jest od
Od kogo? Stella i Marcelina. Dobra, wygląda na...
Szczepańska. To jeden będzie mój.
Szczepańska. Dobra, to wygląda na to, że była jakaś wyprzedaż chyba poduszek pingwinowych. Znaczy mój sklep za niedługo się też otwiera, pingwinowy i youtuberowy ogólnie, ale to już inna sprawa w ogóle. Coś czuję, że będzie z 50.
Armia pingwinów.
Armia pingwinów się zbiera. Dobra, super, dzięki wam, mam dwie poduszki. W sumie słusznie, bo łóżko ma normalnie dwa poduszki, więc zarobiście. Następny fanart to już na pewno nie jest poduszka, więc możemy wszyscy w spokoju poczekać na tą rzecz. Tan, tan, tan. Wow, co to jest? <gasps> Malowane to, rysowane to? Dobra, jakiś prezencik.
Jesus Christ. Oj.
Prezerwatyw... Nie, to jest...
Balonik.
Udajmy, że tego nie słyszałem.
<laughs> Tutaj jakiś... Ej, czy to nie... Kiedy były ten święta, ten zająca? Bo myślę, że ten fanart jest od wtedy. Od kiedy? Kiedy to było? W lutym?
Chyba.
W marcu czy coś?
Luty chyba. Luty. Luty.
W maju chyba.
Luty. Luty.
W lutym?
Luty.
Dobra, czyli to jest fanart z lutego. Normalnie jakoś musiał się zgubić w tych. I mamy tutaj super rysunek, taki plakacik w sumie pingwinowy, czekoladkę i Easter Bunny, który już jest...
Ty chyba następna poduszka, patrz!
Nie!
Taki ten, takie miękkie.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Nie, nie gadaj. Nie gadaj. Damian Szurek. Ja pierdolę.
Armia pingwinów się zmienia.
Ej, ej, to będzie jeden na... Ej, mogę je postawić przy całym domu będą... Wiesz, jak ktoś będzie zostawał na noc, będą mieli na czym spać. Ja pierczę, masakra. Dobra, kolejny fanart. Będę totalnie niezadowolony. Milka, czekolada. Nie mogę być zadowolony, bo potem mi wysyłają tych czekolad milion. Nie możecie tak robić. Już nie ma czekolady. Koniec z czekoladami, koniec z poduszkami. Za dużo tego jest. Za dużo, za dużo poduszek za dużo czekolady jest. Jak chcecie czekoladę mi wysyłać, to czasami sobie podjem, ale nie mogę aż tyle czekolady jeść. Tutaj nawet nie są wszystkie fanarty. To jest jeden tydzień wartości fanartów tutaj, jak nie więcej. I mamy w środku od Michała Polanowskiego też liścik. Zawsze w jakimś właśnie wolnym wieczorku sobie czytam. Mamy Orbit gumę. Nie wiem, czy moje zęby były jakieś złe na odcinku, że mi coś tu wysłał. Mam biały. Ładny. No raczej. I malutkie, dobrze pomyślane, wsadzone do kartoników, takie małe figurki z plastelinów. Mamy zombiaka, creepera.
Następny fanart od Huberta Brząkowskiego.
Hubert Brążyszkowski. Hubercie, coś ci mi wysłał tutaj. O! Wow, zobacz. Jaki pingwin. W sumie najbardziej do tej pory od wszystkich, co dostałem, wyglądający jak mój skin z Minecrafta. O nie! <laughs> Przestańcie z tymi czekoladami, no! Już koniec, nie ma czekolady. Dziękuję ci za czekoladę bardzo, ale już przesadzacie z tą czekoladą. W środku taki pingwineczek i listek, który zaraz przeczytam. Dobra, ostatnie trzy fanarty, więc biorę się za otwieranie tego, bo jest całkowicie zaklejone w taśmie klejącej, więc jak będzie otwarte, się widzimy. Okej, jesteśmy w środku już naszego pudełeczka i otworzę wam.
Czekolada, ale to wygląda już bardziej zdrowa czekolada. Tutaj mamy fanarcik od Julii Kryczki, który był właśnie w pudełeczku, bardzo ładny też, pingwinowy. I parę moich zdjęć. To od Julii i to od Maxa. Dziękuję, ziomeczki, przejdźmy do przedostatniego fanarta. Dobra, teraz mamy taką wielką paczuszkę i będziemy ją otwierać. Dobra, przedostatni fanart, pisze Gold Swag na pudełku i otwieramy. Zobaczymy co...
Nie.
<laughs> Nie! Nie! Zobacz, ja już na to nie patrzę. Ziomeczki.
I kolejny pingwin do armii.
Ten z metką! Przynajmniej ten z... To już się stało totalny bezsens. To jest najbardziej zwariowany odcinek fanartów, co kiedykolwiek zrobiłem. Zobaczcie to! Co to jest? This is madness! Dobra, i jeszcze czekolada. Tego jeszcze nie było. Truskawkowa, roztopiona też po gorąco jest.
Malinowa.
I swag list, który przeczytam sobie później. Teraz przechodzimy do ostatniego fanarta, który już dobrze wiem, że nie jest poduszka. I to jest coś fajnego, myślałem, że to zostawię na koniec, bo rzadko w sumie dostaję takie jakieś rysunki, takie większe czy obramkowane. I to jest jeszcze, warto powiedzieć, od Roxany Garrison. Roxana Garrison z Anglii. Bardzo blisko mnie mieszkała. I to bardzo słodko wygląda. O, już otwieram. To wygląda jak taki większy rysunek dla mnie i to jest bardzo ładne. Dobra, w końcu wyciągnąłem. I to jest od Roxany, obramkowane i pomalowane. Super rzecz. Dziękuję Ci, Roxana, naprawdę miło i... Co tam jest z tyłu? No, karteczki potem będę czytał, więc dziękuję Ci bardzo. Dobra, dzisiejszy fan mail wynika z tego, że mamy stok pingwinów od Was i w sumie fajnie mogę sobie tak oprzeć. Dzięki jeszcze Kubie, który występował dzisiaj ze mną na odcinku. Widzieliście pewnie go na samym początku, jak występował na tym w śmiesznych scenkach. Jak coś, link do mailów macie w opisie. Lajkujcie ten filmik, łapkę w górę, <laughs> specjalnie za ten crazy, crazy zbieg okoliczności. I subskrybujcie, jeżeli chcecie widzieć więcej. Widzimy się na dniach w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć!